Zaloty pana Stanisława. W domu starosty starogardzkiego czyniono wielkie przygotowania do przyjazdu córki Domasławy. Starościanka przebywała w Gdańsku na pensji, gdzie pobierała nauki. Starosta wysłał po córkę powóz, a opiekę nad nią podczas podróży powierzył swemu sekretarzowi Stanisławowi. Domasława, chociaż była już dorosłą panną, nadal zachowywała się beztrosko. Lubiła dziecięce figle i swawole. Pan Stanisław podkochiwał się w niej tajemnie. Ta zaś tylko bardzo go lubiła. W listach do rodziców wspominała często dziecięce zabawy z panem Stanisławem i zawsze przesyłała dla niego ciepłe pozdrowienia. Pan Stanisław ogromnie się ucieszył, kiedy starosta oznajmił mu, że ma pojechać po panienkę. Słyszał wiele o tym, że panna wydoroślała, wypiękniała. Wspominano już o kawalerach, kandydatach na męża. Pan Stanisław, wiadomo, nie mógł konkurować z nimi. Pochodził z biednej mieszczańskiej rodziny, tylko jego talenty do nauki sprawiły, że doczekał się urzędu sekretarza starosty. Przy tym był mało rozmowny, ale dobrze ułożony. Nie nabył nigdy umiejętności umizgiwania się do pań, co wszyscy kawalerowie za honor sobie przypisywali. A w niektórych sytuacjach towarzyskich umiejętność ta była nawet niezbędna. Dlatego nie brał udziału w hucznych zabawach, balach, a nawet popołudniowych herbatkach. Domasława bardzo mu się podobała. Chciał ją koniecznie zobaczyć, szczególnie teraz, gdy już dorosła po kilku latach wracała do domu. Więc chętnie przystał na propozycję starosty. O umówionej godzinie powóz zajechał przed pensję. Służba zaniosła kufry, a Domasława pożegnała się serdecznie z przyjaciółkami. Panny zaglądały do wnętrza powozu, a widząc przystojnego Stanisława, przymawiały Domasławie. Miłego ci opiekuna ojciec przysłał, powiedziała Anna z Tczewa. Uważaj, długą masz podróż. Ostrzegała z kolei żartobliwie Marylka, malutka córka gniewskiego sędziego. Jeszcze się zakochasz. Dziewczęta co chwilę wybuchały śmiechem. Panie Stanisławie, niech mnie pan broni, żartowała Domasława. Przecież po to ojciec pana tutaj przysłał. Po kwadransie powóz wyjechał już za rogatki Gdańska. Domasława ciągle opowiadała o pensji. Ze wzruszeniem wspominała ucieszne dziewczęce zabawy, dowcipkując przy tym pod adresem Stanisława. A ten, dobrze wychowany, posłuszny i nieśmiały, słuchał tych opowiadań. Potem zaczęła się przechwalać, jak to synowie bogatych gdańskich mieszczan bardzo się do niej zalecali. Kilku nawet do ojca swoich posłańców pośle. Dokończyła z zadowoleniem.
To zabolało Stanisława, choć nawet nie wiedział, dlaczego go tak to obchodzi. Powiedział spokojnie. Pani, miłą bądź dla mnie. Przestała szczebiotać. Kilka chwil jechali milcząc. Mijali równe pola ziemi tczewskiej. Panna jakby się obraziła i milcząc uparcie wpatrywała się w rozległy krajobraz za oknem. Ale po chwili już się ożywiła. O, tam! Krzyknęła. Zajączek chyca! Pan Stanisław też spojrzał w okno. Rzeczywiście, spłoszony szarak umykał przed powozem. Nagle skręcił i zniknął w wysokim zbożu. Potem panna ponownie zamilkła, dobrze udając obrażenie. Pan Stanisław próbował tę ciszę przerwać. Wyrzucał sobie w duchu, że ta niezręczna sytuacja wynikła z jego powodu. Należało coś czynić, by rzecz naprawić. Taka podróż już się nie powtórzy. Jazda sam na sam w powozie była najlepszą okazją ku zalotom. Każdy kilometr skracał czas podróży, a jednocześnie skracał sposobność. Patrz pani, zaczął rozmowę. Jak bardzo ta dąbrowa wyrosła w czasie twojej nieobecności. Starościanka popatrzyła nadal nachmurzona. Wzruszyła tylko ramionami. Po chwili rzekła z grymasem. Taka mała to raczej dąbrówka. Nie bardzo składała się rozmowa, więc sekretarz próbował swoje zaloty przekazać czynem. Położył jakby przypadkowo rękę na kolanach dziewczyny. Stanisławie! Krzyknęła zgorszona starościanka i odsunęła się w róg powozu. Musiała krzyknąć głośno, bo woźnica nieco zwolnił i wychylił się z kozła. Panie Stanisławie, czy coś się stało? Nie, nie, jedźcie dalej. Kawaler zmieszał się i jakby dla usprawiedliwienia zapytał starościankę. Lubisz mnie przecie, prawda to? Domasława nieznacznie potwierdziła ruchem ślicznej, jasnej główki. To prawda, lubiła go bardzo za dziecięce zabawy, opowiadane baśnie, a przede wszystkim za opiekę, jaką sprawował nad nią, gdy była małą dziewczynką. Siedziała zamyślona, wspominając beztroskie zabawy nad wieżycą i poddawała się monotonnemu kołysaniu karety. Od czasu do czasu spoglądała na swego opiekuna, jakby chciała sprawdzić na jego twarzy upływ czasu. Porównać, jakim był, a jakim jest. Lubiła go, to prawda. Niepotrzebnie narobiła tyle krzyku. No cóż, może ta ręka na kolanie to tylko przypadek, może to się stało niechcąco. Stanisław milczenie dziewczynie przyjął za objaw afektu ku sobie. Otoczył ją ramieniem i szepnął. Domaszka. Panna znowu się oburzyła. Co to znaczy? Nie pamiętasz? Mówiono tak do ciebie, gdy byłaś dzieckiem. Ja też się w ten sposób zwracałem. Nie o to pytałam. Była już spokojna i nie odsunęła ramienia Stanisława.
Ładnie to brzmi. Domaszka. Choć trochę wieśniaczo, nieprawdaż? Zaczęli rozmawiać o mieście Starogardzie, o tym, co się w nim zmieniło. Domasława rozpogodziła się zupełnie. Rozmawiała chętnie, uważnie słuchała najnowszych wiadomości. Wchłaniała każde jego słowo. Nagle powóz najechał na kamień. Zakołysało strasznie. Dwoje pasażerów wpadło na siebie. Pan Stanisław, zawsze rycerski, ujął starościankę za ręce. Ta krzyknęła. Ciecholewy! Zabrzmiało to nieelegancko w ustach dziewczyny. Pan Stanisław zamilkł, a teraz z kolei panna się zażenowała, aż się zarumieniła i spuściła oczy. Tuż przed Starogardem koń zaczął nieoczekiwanie zwalniać. Widocznie się zmęczył. Na kobyle lśnił pot. Brązowy grzbiet wyglądał jak natłuszczony. Kobyła często potykała się o wystające korzenie i głazy. Pan Stanisław wychylił się z okna i zawołał. No, wio, kochanka, wio! Pobrzmiało jak imię kobyły. Wio, do domu już niedaleko. Wio, wio, powtórzył woźnica. Do Starogardu dojechali szczęśliwie. Przed domem na przedprożu czekał starosta z żoną. Wyszły także dwie starsze siostry Domasławy. Jedna z nich bardzo zabiegała o względy pana Stanisława, ale zupełnie bez rezultatu. Podczas wieczerzy Domasława opowiadała o przygodach w czasie podróży, chwaląc zachowanie pana Stanisława. Sekretarzowi schlebiały pochwały Domasławy i wzniecały w nim wdzięczność. Potem miał jeszcze wiele sposobności przekonać się o sympatii starościanki. Dotychczas nie śmiałby przypuszczać, iż życzliwość Domasławy będzie tak wielka. Nie wiadomo, jak potoczyły się Stanisławowe zaloty. Nie trudno jednak się domyślać, którędy prowadziła droga z Gdańska do Starogardu. Powóz zmierzał przez Miłobądz, Zajączkowo, Dąbrówkę, Stanisławie, Lubiszewo, Damaszkę, Ciecholewy i Kochankę. Podanie mówi, że nazwy tym miejscowościom nadano dopiero po podróży Domasławy.